Przyjrzyjmy się naukom w Ewangelii Jana, rozdział 6, werset 27. Zabiegajcie nie o pokarm, który ginie, ale o pokarm, który trwa, o pokarm żywota wiecznego, który Wam da syn człowieczy. Na nim bowiem położył Bóg Ojciec pieczęć swoją. Rzekli więc do niego, cóż mamy czynić, aby wykonywać dzieła Boże? Odpowiedział Jezus i rzekł im: To jest dzieło Boże. Wierzyć w Tego, którego On posłał. Rzekli tedy do Niego, jaki więc znak czynisz, abyśmy widzieli i uwierzyli Tobie. Mieli przez to na myśli, jaki jest znak, abyśmy widzieli i uwierzyli, że Ty jesteś tym, który zstąpił z nieba. Jakie dzieło wykonujesz? Bóg spuszczał Mannę z nieba przez 40 lat. Pokazał to niesamowite i cudowne dzieło naszym przodkom. Czy możesz zrobić to samo dla nas? Wielu Żydów zadawało Jezusowi to pytanie. Dalej czytajmy werset 32. Wtedy rzekł im Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, nie możesz dał wam chleb z nieba, ale Ojciec mój daje wam prawdziwy chleb z nieba. Albowiem chleb Boży to ten, który z nieba stępuje i daje światu żywot. Wtedy rzekli do niego: Panie, Dawaj nam zawsze tego chleba. Odpowiedział im Jezus, ja jestem. Czym jest Jezus? Chlebem żywota. Kto do mnie przychodzi, nigdy łaknąć nie będzie, a kto wierzy we mnie, nigdy pragnąć nie będzie. Werset 36. Lecz powiedziałem wam, nie wierzycie, chociaż widzieliście mnie. Chociaż Jezus przyszedł na ziemię i ułatwił ludzkości zrozumienie go, ludzie religijni w tamtym czasie nie wierzyli w Niego, ponieważ przyszedł w ciele jako człowiek, taki jak my. Dzisiaj, aby w pełni zrozumieć tę scenę, musimy poznać mannę. W historii Bóg spuszczał mannę z nieba na Izraelitów przez 40 lat. Prawda? Przejdźmy do drugiej księgi Mojżeszowej, rozdział 16, werset trzydziesty Dom Izraela nazwał ten pokarm Manną, a była ona jak ziarno kolendra, biała, a miała smak płacka z miodem. I rzekł Mojżesz: Oto, co rozkazał Pan, przechowajcie z tego jeden pełny Omer dla przyszłych pokoleń Waszych, aby widzieli chleb, którym Was karmiłem na pustyni, gdym Was wyprowadził z ziemi egipskiej. I rzekł Mojżesz do Aarona: weź jeden z ban i włóż do niego pełny Omer manni i postaw go przed Panem, aby ją przechować dla przyszłych pokoleń Waszych. Tak jak nakazał Pan Mojżeszowi, Aaron postawił go przed świadectwem na przechowanie. Synowie izraelscy jedli. Co jedli? Jedli mannę 40 lat, aż przybyli do ziemi zamieszkałej. Izraelici jedli pokarm, zwany manną, czyli chleb z nieba, gdy wędrowali po pustyni podczas swojej 40 podróży. Jezus wyjaśnia kwestię życia wiecznego w Ewangelii Jana. Rozdział szósty, używając historii manni jako porównania. Przejdźmy do Ewangelii Jana, rozdział 6, werset 49. Ojcowie wasi jedli manne na pustyni i poumierali. Kontynuujmy czytanie, wersetu 51. Ja jestem chlebem żywym, który z nieba zstąpił. Jeśli kto spożywać będzie ten chleb, żyć będzie na wieki. A chleb, który ja dam, to ciało moje, które ja oddam za żywot świata. Wtedy sprzeczali się Żydzi między sobą, mówiąc, jakże ten może dać nam swoje ciało do jedzenia? Na to rzekł im Jezus, Zaprawdę, zaprawdę, powiadam wam, jeśli nie będziecie jedli ciała Syna Człowieczego i pili krwi Jego, czego nie będziecie mieli? Nie będziecie mieli żywota w sobie. Jezus powiedział, Ja jestem rzeczywistością Manni. Werset pięćdziesiąty czwarty Kto spożywa ciało moje i pije krew moją? Co ma? ten ma żywot wieczny a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym albowiem ciało moje jest prawdziwym pokarmem a krew moja jest prawdziwym napojem kto spożywa ciało moje i pije krew moją we mnie mieszka a ja w nim jak mnie posłał ojciec który żyje a ja przez ojca żyję tak i ten kto mnie spożywa żyć będzie przeze mnie Jezus jest drzewem życia Jezus jest również manną życia. Dzięki tym przypowieściom zapisanym w Biblii można świadczyć i potwierdzić, kim jest Jezus.